Czarny kot mi przebiegł drogę, jużem go na kole miał, ale uciekł mi na pole i nos buta mu dał. Ryk motoru mnie podjarał, linkę gazu w ręce mam, jeszcze tylko cztery wioski i u ciebie będę stał. Czy mnie słyszysz? Jadę do ciebie!
Siemaneczko wszystkim, tutaj OjciecMateloGaming, witam was w pierwszym odcinku zajebistej gry, jaką jest Happy Wheels, czyli zajebisty dupo rozjebacz, mordo zacieszacz i wszystko naraz. Ja zawsze grając w tę grę dostaję skrętu pępowiny, moja twarz się momentalnie zaciesza i naprawdę super, super jest. Myślę, że ze mną u was też te wszystkie objawy będą występywać i wystąpywać, także zaczynamy bez jakichś takich... Dobra. Weźmiemy sobie to może Extreme Adventure. No dobrze. Welcome to Extreme Adventure. No dobrze, jedziemy. Haha, dobrze. Jesteśmy koksami, dobra. Aha, przeżyliśmy, skurwysyny. Nie ma łatwo.
Damn it!
Fuck, jeszcze w foteliku nas zabił. To fuck, ale coś czuję, że tu A kurde, jaki koks, normalnie pakerskie kółeczko. Jup. Nie, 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 no dobrze, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Krzysztofie. O, jak. Krzysztof dał, a okej, slowly, slowly. Slowly, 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 slowly. Slowly, slowly, slow, slow, slow. Andrzeju, tylko nie uderz w kolce główką, mimo że masz kask, to i tak byś zginął wtedy. Dobrze, dobrze, Krzysztofie. No wysy chyba, że... Joj, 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 dobrze, slow, slow, damy radę, damy radę, damy radę, nie będzie, że nie. Dobra, napiję się herbatki tylko. Dobra. Epic jump! Ah!
Oh God!
Ale przeskoczyliśmy! Przeskoczyliśmy! Jeszcze żyjemy! Jeszcze... Dobra, już nie żyjemy. Wykroił się nas Krzysztof, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Co by tu wziąć? Build a giant burger. To jak burger, to czarny dziadziu. To czarny dziadziuś musi być. Czyli mam 30 dolców, no dobrze, dobrze, no to jedziemy. Dobra, jest burger, jest ten.
Ale co? Vegetable picnic. Annual peta al... No dobra. What the? What the fuck? Dobra. O Jezu, co się dzieje z tym? Z tą kosiarką? Co pisze? It's great, are you stopping my son, animal or food? That is in... To nie jest humanitarne. Dobrze. Dobra. Dobra, hamburger poleciał dalej. Dobra, jedziemy dalej. What are you doing? You better not be making... Co pisze dalej? A burger with beef. Czyli nie z wołowiną. Zrobimy z wołowiną, bo lubimy. Tak jest. Wołowina dobra sprawa. Dobra, tu widzę, koledzy tu są. How dare teach your children that it's animal. A spadajcie. Dobra, zium, poszedł hamburger dalej. Jest dobrze. Co pisze gościu? Dobrze, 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 kolego, jakbym mógł, to bym cię zabił, ale nie mogę. Jezu, tam siekierą widzę na mnie czekają. What? A dobra, hamburger złożony już prawie cały. O matko, jak ta kosiarka dzisiaj szaleje. O wy w dół. Dobra. Curse you. Dobra, no nie. <laughs> O kurwa, co się stało? <laughs> Dobre, dobre. Escape to the ponds. Dobra, zobaczymy, co to jest. Aha, dobra, harpuny. Dobra, już dwa w odbycie mamy. Dobra, uda się nam, uda się nam, uda się nam, dobra, mamy w głowie. Dobra, lecimy dalej. Nasze serduszko leci dalej. Dobra, nie doleciał. Jeszcze raz, damy radę. A co jakby tak dzieciaka wrzucić? A, w serducho nam się biło, dobra. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy. No nie, rower nas pokonał nas. Nie, ale spoko mapka, spoko. Grandpa Helmet Test. No tak, dziadziuś to dziadziuś, no dobrze. Zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Wow, nie powiem, pierwszoklaśny helmet. Funny sword through. No dobrze, dobra.
Aha, czekajcie. Ja sobie przyciszę tu mikro trochę ten, bo trochę za głośno mam, mnie uszy bolą. Czekajcie. Restartujmy se. Jezu, jak to głośno wszystko. Dobra. Mam pomysł, wrzucę tam miecze, bo skoro armatki, ale się zabije pewnie za chwilę. Dobra, miecze poszły. Już mordują, mnie też zamordowały. Dziadziu wleciał. Nie, nie wleciał. Dobra. Dziadka tam widzę molestują miecze. To porządnie. Dobra, coś się zbugowało, spróbujmy jeszcze raz. No <clears throat> Krzysztofie, nie, to jest Andrzej. Dobra, jeden miecz powinien załatwić sprawę. Dobra, poszedł. Kogo rozpierdoli? Ta chwila ciszy. A, wleciał z powrotem, dobrze. To ewidentnie musimy wrzucić więcej mieczy. Więcej mieczy załatwi sprawę, dobra. Dobra, dzieciaczek już tam wpadł. Pani Gościkowa też wpadła, już głowy nie ma. Dobra. Pan Władek już ma miecza, nie powiem gdzie. <laughs> Nie, dobre, dobre, jest rozpierdol ładny. Dobra, nie mamy czasu na patrzenie na rozpierdol. Dobra, weźmiemy Royal Sniper Elite V2. No zobaczymy. To weźmiemy czarnego dziadka. Dobra, Royo, musisz ratować snajpera. Dobra, dobra, dobra. Jedź do przodu. Łomatko, jest rozpierdol. Dobra, jedziemy. O, kurde. Wybucha wszystko. No nie, już nóg nie mamy. No bez kitu, już nam urwało nóżki. Ile te nóżki tam nam ostro pracują. No co jest? Dobra, weźmy sobie kogo innego, bo ewidentnie ta postać jest zbugowana na tym. Weźmy sobie Krzysztofa. Krzysztofie. Jedź do przodu. No ale chcę jechać. Ło, dobra, dobra. Teraz może już... Dobra, teraz widzę, możemy jechać do przodu. Dobrze, jedziemy, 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 jedziemy. Widzę... Chyba nie pojedziemy. Dobra, dzieciaka już straciliśmy. Może pojedziemy. Kurnie, ta mapka coś zbugowana jest. Ewidentnie jest zbugowana. Finish line jump. Brum, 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 brum. Dobra, weźmiemy se pana Władzia z żoną. <laughs> Nie, no dobre, dobre.
<laughs> O kurwa, żebym się herbatą udławił. <laughs> Nie no, to było zajebiste. A to beta, tu nie, nagle kurwa leci ten miazga i dziękuję bardzo. Dobra, loading levels. Może się załadujesz już. Nie, może jednak nie, nie, jednak nie. Widzę, jednak nie, dobrze, no to bierzemy tu kolejne. My laser gun. Ta broń wydaje mi się podejrzana. Tak też myślałem. Czy da się to może ominąć? Czy da to się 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 może ominąć? Nie, chyba jednak nie da się. Dobra. Zobaczymy, może się wczytało. Nie, tam się dalej wczytuje. McDonald's Happy Meal. Happy Meal, chwytaj radość. Dobrze, czarny dziadek. O, widzę, będzie miazga. To będzie miazga. O, jest miazga. Teraz już wiemy, z czego są wieśmaki robione. Jakie to niezdrowe. I McDonald's, no to już wiemy, z czego wieśmaczki robią. A my żremy takie świństwo. No. Dobrze, weźmy może Spike Coaster. No dobrze, Spike Coaster. Juhu! Uhu! Dobra. Dobrze jest, dobrze jest. O nie, straciliśmy nogę. Dobrze jest, dobrze jest. Aha, nie, takie, no, takie coś fajne, nie, no nie powiem, że nie. Plus 18 Sword Throw. <laughs> O, to jest to z intra mojego. Dobra, jeb, jeb, jeb. Nie wiem co tu plus 18, no po prostu, no, coś robią ewidentnie. Dobrze, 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 dobrze. Pixel Motorbike. Motorbike, dobrze. O, jaki ale nie no, zajebiste, wykurwiste to. Widzę, autor mapki się postarał, nie no, motor wyjebany, jak na taki ten, ale kurde, kurde, jebu dup, jedną rączką! Na koksa. No dobra, rozjebaliśmy. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze, no, chwyć się, dobra, już, dobra, chwyciłeś się, jedziemy. Uhu! Dobra, czekajcie, jak w tym, zróbmy jak, o, właśnie. Jak w tym, jak to się nazywa, co tak skaczą w tych motorach. No, mniejsza z tym. Ale wiecie, o co chodzi, te właśnie triki, co na motorach robią. Uhu, dobra, yippee, haha. O kurwa, i na jednym kółku, na jednym kółku. Na kółeczku, dawaj, kółeczko, kółeczko, kółeczko. A kurwa, jest koksu, dobra. Dawaj, i przed kierownicę. I pod motorem. Ja jeszcze przeżył gość. Cofam to, co mówiłem, nie przeżył jednak. <laughs> <laughs> Dobrze, dobra, long jet. Ale dobrze. Damy radę, damy radę, damy radę, damy radę, damy radę. Nie, nie, nie. Musimy się puścić. Już pewnie dawno minęliśmy metę. No oczywiście wiedziałem. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, zobaczymy, może się wczytały. Sorry. Dobra, tu się widzę nie wczytuje. Tu się widzę nie wczytuje. Może się wczytało. O, dobra, tu się nam wczytało. The Meat Factory. No dobrze. Bem, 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 bem. Panią Goździkową weźmiemy tym razem. A, okej. Mamusiu, ale nie zabijaj nas! Nie, my nie chcemy do maszynki do mięsa. Nie chcemy, mamusiu, nie, nie. Ja no, <laughs> mapka fajna, nie powiem, że nie, <laughs> mrocz, rozpierdol, kurde, dobre, dobre. Middle fight, nic mi to nie, co mi to może... A, okej, dobra. <laughs> Dobra. No kurde, chyć ten. Dobra, <laughs> ewidentnie z tą mapką coś jest nie tak, albo ze mną. Dobrze, Sword Through może. Jeśli się zechce wczytać, dobra. To rzucamy. Trafię, trafię. O, ładnie hedzik. A ładnie, prosto w jajce. Dobra. O, fajnie, nie trafiłem i ona spadła, dobrze. Teraz tego. Jup. Dobra, źle. Jup. Źle. Nie, nie, nie. Dobrze, ostatni miecz prawie. I podoba. Jeszcze ostatni miecz, ostatni. Chyć tymi łapami. Dobra, ewidentnie kolega nie chyci miecza. To lecimy dalej. Terror in the Patrol. Okej. What the fuck? Co to jest? Aż mi się gra normalnie zlagowała. No dobrze. Chłonę de mama. Dobra, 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 dobra jest. What the fuck? Co to? Adios, goodbye. What the...
Aha, dobrze, dobrze, dobrze. Strollowany zostałem. I może tak na zakończenie Total Destruction! Oh yeah! O, jeszcze, jeszcze raz. Yeah! <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, yeah! Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dup. A, przeżyliśmy gnoje. Nie no, zajebiste. I tym miłym akcentem żegnam się z wami ja, ojciec Mateo. Jeśli ten odcinek wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie ugłosić mnie łapeczką w górę, bo to mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. I naprawdę, jeśli dostanę te łapeczki, to obiecuję wam, że następne odcinki będą coraz bardziej rozjebutne. Że naprawdę dostaniecie bólu odbytu i skrętu pępowiny. Tak jest, także trzymcie się, cześć!
Czarny kot mi przebiegł drogę, jużem go na kole miał, ale uciekł mi na pole i nos buta mu dał. Ryk motoru mnie podjarał, linkę gazu w ręce mam, jeszcze tylko 4 wioski i u ciebie będę stał. Czy mnie słyszysz? Jadę do ciebie!